Hej, z tej strony Zieloną Chrypkę. Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Overwatch i dzisiaj jesteśmy na czymś, co nazywa się PTR. PTR to inaczej oznacza Public Test Region, po angielsku PST, czyli publiczny serwer testowy. Co to jest? Jest to inna, osobna kopia Overwatcha, na której twórcy gry testują rzeczy, które będą wprowadzać do oficjalnego Overwatcha jak za jakiś czas. Więc to jest po prostu, no tak jak nazwa na to wspomina, no publiczny serwer testowy. I został dodany nowy tryb Deathmatch. Deathmatch polega na tym, że jest sobie, nie wiem, 8 graczy, tak jak to jest napisane. I każdy jest przeciwko wszystkiemu. Kto pierwszy zdobędzie 20 killi, ten wygrywa. Oh boy! Nie chcecie tutaj mieć złej postaci. W sensie, jeżeli ktoś by to wygrał Mercy, byłbym pod wrażeniem.
Arriving at Chateau Gia.
Ja chyba najlepiej czuję się tutaj z Zenyattą, więc spróbujemy sobie. Ja już to grałem wczoraj chwilę. Jedną czy dwie rundki rozegrałem, ale no jak widzicie nie wygrałem. To nawet nie byłem blisko wygranej. Wyszukiwanie meczu, no zobaczymy. Pharah jest najgorsza, bo Pharę ciężko trafić, a ona z góry zdejmuje wszystko, więc bardzo prawdopodobne, że Pharah wygra, jak zawsze. Dwa razy grałem, dwa razy Pharah wygrała, więc bym się nie zdziwił. To jest nowa mapa, która w jakiś sposób nawiązuje do Widowmaker. Wey! Ło, no i widzicie? Pharah. Jasne. This is fucking nuts. Wow! <laughs> Ale to było ładne. Come on! No i zabrał mi chyba killa. Jasne, że mi zabrał killa. Jeszcze ultuje na mnie. Cwaniaczek. Kurde! Byłem ciekawy, kto kogo dojedzie. Dobra, teraz prawdziwa gra się zaczyna.
Arriving at Chateau Gia.
Najpewniej się czuję tutaj Zenyattą, bo nim najwięcej killi zgarniam i mogę się leczyć. Innym wyborem mogłaby być też Tracer, gdybym ją ogarniał bardziej, ale jako że Zenyatta jest moim drugim mainem, to chyba zostanę przy tym. Sombra tutaj jest bardzo słaba, bo mało się będzie leczyć chyba. Ale na pewno w pewnym punkcie, w pewnym momencie spróbuję. No okej, już nie żyję. Oczywiście, że nie żyję. No wszyscy na wszystkich to są, to jest straszne.
Mam jeden kill! Na Genjim jeszcze. Nie wiem, jak to rozegrać, żeby być bardziej ostrożnym. Nie mam pojęcia. Nic jeszcze z tej mapy nie wyczaiłem. Jest dziwna. Nie wiem, w którym miejscu zeskakuje się za barierkę, żeby zeskoczyć niżej, a w którym miejscu zeskakuje się do przepaści. No! Grrr! No i widzicie, killa mi zabrał. Co ja asystę dostałem i co mi to da?
The outcome is not preordained.
No, spokojnie. No i Pharah mi zabrała killa, to nie jest fair. To nie jest okej. No wiecie, nie mogli tego inaczej jakoś rozwinąć.
There is chaos.
Nie mogli tego inaczej ogarnąć, ale...
Chaos begets more chaos.
Ale kosze.
It's
Aha. <laughs> 5 killi. Najwięcej na razie ma 9, Tracer. Więc na Tracer musimy uważać. Cześć!
Experience tranquility.
Może ja stąd sobie pójdę na razie.
Darkness.
No i co?
冻住，不许走。
W tamtym miejscu było dobrze, trzeba się zarazem chować i jakoś te kille zdobywać, no bo...
The outcome is not preordained. There is disquiet in your soul.
Aha, to było bardzo okej. To było okej. Nieważne.
The cycle begins anew.
Okej, nie żyję. O, zabrałem komuś killa. Upsi. Tu gdzieś właśnie widziałem Mei, bo zamrażała McCree'ego. Nie! No już się wyzywają, fuck you Mei. Ale to nie Mei go zabiła.
Pain.
Ja go zabiłem. Znaczy no, dzięki Mei.
God damn it!
Darkness falls.
Wszyscy z każdej strony! No nie! To jest okropne. Mhm, okej, to tak, okej. Okej!
It's time.
This is not gonna be good. This gonna suck enormous cock. This gonna sucks. You fucking what? Disgraceful!
Enemy needs one kill.
No powiedzcie, czy to był kill steal. To totalnie są kill steal. Próbujesz kogoś dobić, jak ktoś podbija. Hehehe, pizdras. O, mój kill. To ja zabiłem tę osobę. This is my design. Fucking...
Play of the game.
What?
I've got you in my sights.
Byłem szósty. Dostałem play of the game, no spoko. 13 śmierci. Tu 11, no ale... Zdobyła te 20 killi, nie? I...
3, 2, 1. Fight.
True self is without form.
Mhm. Znowu ten koleś. No nie! Oczywiście, że Tracer. Jesus.
Repetition is the path to mastery.
Gram z tymi samymi ludźmi, to nie jest raczej możliwe, żebym z nimi wygrał, skoro widać, jak ta Tracer kosi. Nie mam pojęcia, co tu robić, żeby wygrać. Nie mam pojęcia, jak to rozegrać. O, dostałem asystę, świetnie! Bo to mi dużo daje. No, kradzież killi to jest naprawdę tutaj słaba. No jasne, że...
Bask in the shadow of doubt.
Jasne, że ty.
Uff!
My systems are repaired.
15 kills
O, jestem pierwszy! Jestem pierwszy! Nieważne. Ej, I can do it, nie? Dam radę. Tylko muszę być bardziej sneaky. Dobrze! Dobrze! Nie śpi. Wstawaj, bo cię zaraz okradną. Kurde, mogłem go dobić!
Tranquility.
Co? Nieważne. God damn it! No co? To się trzeba gdzieś schować, żeby nie mieć wszystkich stron odkrytych, bo to jest naprawdę...
Enemy needs 10 kills to win.
No nie, mój kill! Nie zabieraj mi killi! No. <laughs> Jestem drugi, mogę coś zdziałać, mogę tym razem coś wygrać. A, on nie żyje, nieważne. <laughs> Właściwie mówię, co on tak wysoko skacze? Czemu on ma low gravity? God damn it! Ale wiecie co, cieszę się, że mnie Roadhog zabił, a nie McCree, bo ten McCree może dostać jeszcze, wiecie, wygraną.
Taken the lead.
Experience tranquility.
Okej, dobrze. Jest good. Jeżeli będę ostrożny, mam szansę to wygrać.
I know the doubts that plague you.
Aha. No spoko. No spoko. Ech, nieważne, zdobyłem tego killa. Is of good.
Enemy needs 4 kills to win.
No nie! McCree to jest jakiś żart. Dostałem skrzynkę z łupami. Za co? Muszę być w pierwszej trójce? A, muszę być w pierwszej czwórce. Okej, to dlatego jest tak. Okej. To dobrze, że nie muszę być pierwszy, ale kurde, chciałem być pierwszy, bo miałem okazję na to, nie? Miałem możliwości. Jest wnerwiający ten tryb, jest mało satysfakcjonujący, bo no kurde. Nie oszukujmy się. Zabieranie komuś killi jest mega wnerwiające.
Arriving.
Trzaskasz kogoś, gonisz kogoś, dostaje mu 5 HP, a ktoś podejdzie: mój kill! Ech. Let's try this one more time.
You are your own worst enemy.
Przecież no zostało mu tyle co nic! Okej, mam jeden kill.
Taken the lead.
Z moimi kulami nie ma śmieszkowania. I
Are you sure about that?
O kurde. O kurde. No nie, no zgiń, zgiń. Nie. Nieważne. Ale ja tiltuję momentami, jak naprawdę coś przede mną wyskakuje. Nie, wypierdzielaj. Nie, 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 nie. I'm not having this. Nie sądziłem, że dam radę.
My systems are repaired.
Nie mam pojęcia, co ja robię. I'm fucking scared!
Taken the lead.
Nie mogłem go nie zabić, okej? To by była hańba. What? Ale on ma cela. Albo farta! Come on! Experience Tranquility! Motherfucker! No i kurwa, dałem się w ręce tego, który ma najwięcej killi. This is the best game ever. Nieważne.
I've got you in my sights.
Nieważne. Nieważne. No klasyka gatunku, no.
Play of the game.
No jasne, że Mr. Freeman. Do tego trzeba podejść na spokojnie. Bo tutaj tu można się wpędzić w większy tilt niż na rankedach. A to nigdy nie jest dobre. Ogólnie tryb jest fajny, tylko no balans między niektórymi postaciami mnie przeraża. Niektóre postacie się tutaj totalnie nie nadają. Ale trzeba też umieć grać, także no, to raczej tak średnio dla mnie. Także no, to tyle na ten odcinek. Dostałem skrzynię złota, świetnie. Może sobie kupię jakiegoś skina. A tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.